To jest ostatni odcinek za kadencji prezydenta Dudy.
Powiedz mi. Tak. Powiedz mi, co myśli prezydent, umieszczając w przestrzeni publicznej tweeta z tą walką, gdzie żurek w roli koronawirusa, a obalić go ma podlaski bimber. Ja, ja tak nie zrozumiałam, co Andrzej Duda miał na myśli, że ty sobie nie wyobrażasz, jak głębokie było moje niezrozumienie.
Znaczy pytanie, czy on wtedy wierzył, że bimber zabija koronawirusa, czy że nie wierzył?
<laughs> czy, czy że, że bimber, co ma bimber do żurku?
Yy...
Znaczy, żur... nie, nie, poczekaj.
Właśnie, to myślę, że to połączenie mogłoby być... Yy...
Bimber z żurkiem, oj nie, nie, nie. Myślę, że mogłoby być trudne. Chociaż pewnie na nie, nie jednym podlaskim weselu się wydarzyło.
<laughs> Myślę, że tak. Natomiast, no szczerze, znaczy ja długo myślałem o tym.
No, <laughs> no wszyscy długo żeśmy o tym myśleli, no.
Długo myślałem, ale wiesz co, wydaje mi się, że pan prezydent po prostu jakby ma, powraca trochę do cywila w pewnym sensie.
Nie? Wiesz co, bo miałam dokładnie to samo skojarzenie, że w dwa tysiące piętnastym, kiedy spotkała nas fala jego y, komunikacyjnej swobody w social mediach i ze ruchadłem leśnym, Seba, Srado, chleba i tak dalej, to, to, to wtedy on po prostu nie wiedział, że nie powinien się tak zachowywać, jak jest prezydentem.
Nie? Z ruchadłem leśnym, Seba... Z, on... Dobrze, że ty to powiedziałeś.
A teraz już sobie myśli, dobra, już nie jestem prezydentem.
Cykl życia Andrzeja Dudy po prostu się domyka i wydaje mi się, że to jest...
<laughs> Tak. Tak. I on wrócił po prostu do siebie.
Tak mi się wydaje, że to, to jakby to jest to, prawda? Natomiast... Mm, ale co on z tym żurkiem jest? Naprawdę, znaczy to jest...
Ja nie wiem, ja w ogóle nie, nie, naprawdę próbowałam to, ja w ogóle na, na początku nie zrozumiałam. Potem, wiesz, musiałam założyć okulary, przecież ja już nic nie widzę. I musiałam założyć okulary i doczytać te małe tam drobne napisiki na tym jego, yy, na tym filmiku. I w ogóle już tym bardziej nie zrozumiałam.
Nie, może coś w nowej książce pana prezydenta jest o podlaskim bimbrze, ale nie wiem.
Kamil, czy ty robiłeś tak żenujące rzeczy, żeby promować swoją książkę, jak on robi? Czy, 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 czy nie zmuszali cię do tego? Bo mnie nie zmuszali, szczerze ci powiem.
Wiesz co, ale nie wiem, ja myślę, że on po prostu nie wie do końca, jak promować tę książkę, więc promuje jak umie.
A, bo to jest self-publishing, to może mu nikt nie mówi.
Self-publishing, tak. Wiesz, na przykład jest też taki wpis z tego tygodnia, w którym pan prezydent napisał pies, kot.
No.
Odpowiedź pana prezesa w tej sprawie jest powszechnie znana, a moją ujawniam w to ja. To ja, czyli to jest tak.
Co? <laughs> Poczekaj, co ty do mnie mówisz w ogóle?
Wpis z trzydziestego pierwszego lipca na platformie X. To jest wpis poprzedzający podlaski mm, bimber.
Pies, kot, odpowiedź pana prezesa w tej sprawie jest powszechnie znana. A moją ujawnię... No, panie. I wręczył tą swoją książkę oczywiście Karolowi Nawrockiemu z, ze słowami...
Wybitnemu również autorowi. Ale nie, wręczył Batyrowi, czy...
Nie wiem właśnie.
No właśnie.
I, i nie widzę, żeby pan prezydent elekt się, się odwdzięczył.
Wiesz, do, odwdzięczy się po, prze, po przeczytaniu, no musi się zapoznać z lekturą, no że nie będzie tak, wiesz, carte blanche, mm. wiesz, pozytywnych recenzji pisał.
Ale yy, wiesz co, ale on yy, mu podobno to dał i powiedział, poznasz mnie trochę lepiej.
Och, zabrzmiało to, powiedziałbym.
Z, ale tutaj są też, słuchaj, tu są zdjęcia, jak on jest w drukarni i drukuje tę książkę.
Ja wiem.
Powiedz mi, powiedz mi, jak bardzo, bo doskonale wiesz, ile energii człowieka, człowiek poświęca na napisanie książki. Ile to jest czasu, ile to jest myśli, ile to jest niedospanych nocy, ile to jest...
A myślę, że pan prezydent ją pisał, tak?
I, no ale błagam cię, no, jeśli miał czas napisać tę książkę, ona ma sześćset stron.
Ale uważasz, że on ją pisał, tak? Cały czas uważasz, że on pisał tę książkę.
No nie. W sumie nie. Ale kto ją napisał, jak myślisz?
Wiesz co, ja nie wiem, no ale jest ktoś w kancelarii, kto odpowiadał za przemówienia.
Wynajął kogoś? Kto umie pisać?
Pan Wojciech Kolarski jest podobno literacko uzdolniony, tak niektórzy mówią i dużo czyta, więc nie wiem, nie, nie wykluczałbym różnych możliwości, ale szczerze, no to nie wierzę w to, że, że on ją sam tak napisał do końca. Chociaż, wiesz, musimy się zapoznać dokładnie z tą książką i wtedy ocenimy.
Zapoznamy się, ale rzeczywiście przeczytamy, obejrzymy zdjęcia, zrobimy, y, zrobimy wszystko, żeby Państwu tę książkę przybliżyć, żeby się nie musieli y, wy jej przeczytać. Zdjęcia na pewno będą fajne, takie zdjęcia zawsze są fajne. Y, Natomiast pan prezydent naprawdę żegna się w takim stylu podsumowującym, powiedziałabym, dziesięć lat jego prezydentury, te tweety, te y, wręczenia. No to, to jest jedno, ale też na odchodne wręcza y, ordery i ułaskawia. Ułaskawił Roberta Bąkiewicza, a wręczył ordery, odznaczenia państwowe, nie tam z kartofla wycięty order imienia Andrzeja Dudy, tylko odznaczenia państwowe wręczył braciom Karnowskim i Magdalenie Ogórek oraz Marzenie Paczuskiej.
Słuchaj, same znajome twarze, powiedziałbym.
Same znajome twarze. Wszyscy nasi, nas, nasi znajomi, no.
Magdalenie Ogórek, jak rozumiem, tam było zasadnie za działalność społeczną.
Za, tak. Za działalność społeczną tu chodziło, wiesz co, chyba o te jej działania sprzed kariery w telewizji polskiej i chodziło o odzyskiwanie dzieł skradzionych w czasie drugiej wojny światowej.
Wiesz co, tak, tylko że wiesz co, tak, tylko że ona w, tak, ona założyła fundację, yy, która miała jakby wybudować muzeum zagrabionych dzieł sztuki.
Tylko że ona nic nie odzyskała. Tak. Tak.
No tylko, że i ona była hojnie dotowana przez Skarb Państwa, przez spółki.
Tak. Milion złotych dla Fundacji Magdaleny Ogórek.
No to natomiast czy tam coś odzyskali, to chyba z tego co pamiętam, to nie bardzo.
No.
Ale liczyły się, jak widać, chęci. Pani Magdalena Ogórek też zresztą y, ułaskawiona przez pana prezydenta w przeszłości, dlatego że pamiętamy, że ona razem z Rafałem Ziemkiewiczem zresztą zaatakowała działaczkę panią, panią Podleśną, która jednocześnie jest psychoterapeutką, i oni powiedzieli na antenie, że pani Podleśna no, zachowuje się, jakby to nazwać, w sposób, bo nie chcę znowu tutaj nawiązywać do tych sformułowań, że jakby wykorzystuje tych swoich pacjentów do niecnych celów.
Też tak, tak. Tak. Mhm. Tak.
że po prostu można powiedzieć, jakby zamiast im pomagać, to im szkodzi i oni zostali skazani za to i pan prezydent ich ułaskawił.
Hmm.
Także myślę, że duża przyszłość przed Robertem Bąkiewiczem. Natomiast
A, no, a to akurat na pewno, bo jestem przekonana, że prezes mu wręczy miejsce biorące na liście. Ja jestem pewna.
nie, nie tak jak teraz było chyba ostatnie miejsce z Radomia.
Tak, ostatni był w Radomiu. To, tak.
Natomiast no, pani Marzena Paczuska, ksywa Paczka, nasza dawna znajoma z telewizyjnych wiadomości.
Tak. Nie, no gratulacje, paczka.
Super.
Pacza, super.
To jedna ze współtwórczyń telewizji Jacka Kurskiego tak. i, i informacji. Natomiast wiesz, może to jest nagroda za operację Świrski.
Podobno, tak, może to, tak, bo stała tam podobno za tym puczem, że za tym odwołaniem Świrskiego. Bo to, to, na szybko tylko państwu powiem, że Świrski, jest wniosek o postawienie go przed Trybunałem Stanu. Świrski powiedział, że on się nie ruszy z K R I T-u, że on tam będzie siedział i będzie tam pracował, po czym jego własne koleżanki go odwołały ze stanowiska szefa tego K R I T-u i powiedziały mu, że nie będzie tam siedział i nie będzie tam pracował. Wszyscy powołani przez PiS, więc to naprawdę to jest...
A szefową została pani Glapiak, która ma swoją drogą zarzuty za, za to, co robiła w MONie, za to, że tam za pieniądze MON-u kupili dla niego zegarki, dla niej zegarki.
Tak. Kupiła sobie zegarek
Natomiast pani...
i udawali, że to jest w prezencie dla kogoś.
Ale najśmieszniejsze, że wiesz, chyba żeby pan Świrski się nie poczuł jakoś tak dziwnie, to Jarosław Kaczyński powiedział, że no, oni po prostu powołują nie, niezależnych ludzi do tych instytucji. Pani Glapiak to jest bardzo bliska współpracowniczka Mariusza Błaszczaka, więc na pewno w żaden sposób nie konsultowała tego typu decyzji.
Oczywiście, że nie. No jakżeż, jakżeż to tak. Proszę państwa, kończymy zatem stan wyjątkowy. To, ten odcinek ostatni w prezydenturze Andrzeja Dudy.
Ostatni w kadencji Andrzeja Dudy.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.